Sprawy z Leksiem. Prosicie, żebym się wypowiedział. Dzisiaj na pewno zrobię live, gdzie będę analizował całą sytuację. Przede wszystkim należy pamiętać, że Leksiu te dziewczyny, większość tych dziewczyn poznawał na Tinderze. Żeby mieć profil na Tinderze, trzeba mieć ukończone osiemnaście lat. Jeżeli jakaś y, piętnastolatka, szesnastolatka, siedemnastolatka zakłada profil na Tinderze, to kłamie, akceptując regulamin, że ma osiemnaście lat. Co pisał do tych dziewczyn Leksiu, no to jest obrzydliwe w większości przypadków. Bo tam, no dziwne teksty padały, nie? Nie wiem, co on miał w głowie, pisząc takie rzeczy. Ale no, zakładał, że te dziewczyny mają osiemnaście lat. Mimo wszystko to, co pisał, było obrzydliwe. Ale czy nazy- można go już nazywać, e, że lubi dzieci? Trzeba to wszystko przeanalizować i dopiero takie oskarżenia wysyłać. O tak. Czy chłopiec z bokiem? No, chyba trochę tak. Jednak no ja bym go nie nazywał pedofilem. Poznawał te dziewczyny na Tinderze. Jeżeli jakaś piętnastolatka y, zakłada profil na Tinderze, no to kłamie, że ma osiemnaście lat. Więc Leksiu jej już nie spytał o ten wiek, nie? Minimalny wiek uprawniający do korzystania z Tindera to osiemnaście lat. Jeśli twój dostęp do, do Tindera został zablokowany, ponieważ z daty urodzin, którą podano podczas rejestracji, wynika, że nie masz osiemnastu lat, zostanie on zablokowany przez okres czasu widoczny na ekranie logowania. Czyli te dziewczyny, one fałszują datę urodzenia, żeby korzystać z Tindera. Screeny, że Leksiu jakieś tam dziewczyny prosił o dowód, jak nie, nie wiedział, ile mają lat. Czy w przypadku tej y, dziewczyny z filmu Konopskiego było inaczej? Nie wiem, ona mi nie odpisuje na razie, więc nie mam informacji. Może Konopski więcej pokaże w, w przyszłym odcinku. To będziemy mieli większą jasność w tej sprawie. Ale na razie się wstrzymajmy chyba z tym nazywaniem człowieka pedofilem, bo no to są bardzo poważne oskarżenia, nie? Trzeba zebrać cały materiał dowodowy, dopiero wtedy jak coś głosić, jakieś tezy. Widzieliście te różne screeny na Twitterze, tylko że pamiętajcie, że niektóre z tych screenów na Twitterze no to są od dziewczyn, które tam mają osiemnaście dziewiętnaście lat. I tak, żeby była jasność, ja nie bronię Leksia odnośnie tego, że trochę jest pierdolnięty, że pisze takie, no niektóre te kurwa rzeczy, co tam wypisywał tych dziewczyn, no to pojebane, nie? Że coś tam do mordy będzie wkładał, jak będą spały i tak dalej. Yy, więc to racja, nie? Że trochę pierdolnięty jest, Może nawet trochę mocniej, ale z tym oskarżeniem odnośnie pedofilii się wstrzymajmy, nie? I to tylko taki jest mój apel. Wstrzymajmy się, zobaczmy, jaki Konopski rzuci drugi film, bo podobno ma rzucić drugi film i dopiero wtedy będzie można rozpocząć marsz z pochodniami. Trochę śliska, nie? Z mojej perspektywy. Tak jak gadam z większością tych dziewczyn, no to właśnie wychodzi, że poznał na Tinderze je, yy, pisał kurwa obrzydliwe do nich rzeczy później, ale one dalej z nim rozmawiały, nie zakończyły rozmowy. Moją wypowiedź. Leksiu zachowywał się obrzydliwie, ale z tymi oskarżeniami, że jest pedofilem, należy się wstrzymać, bo takie oskarżenie to może komuś kurwa totalnie spierdolić życie. Trzeba się dowiedzieć, w jaki sposób on się poznał z tą dziewczyną piętnastoletnią, bo jeżeli na Tinderze, tak jak z innymi, to znaczy, że ona skłamała, że ma osiemnaście lat. Według mnie tą sprawę trzeba zgłosić na policję. Najlepiej jakby te dziewczyny się zgłosiły na policję i żeby to już tam odpowiednie służby zbadały. Dziwnie się zaczyna ten rok, moi drodzy. Nie spodziewałem się czegoś takiego. No zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie.